On krwawił dzień po dniu przez ponad 50 lat. Niewytłumaczalne cierpienie w ludzkich oczach, fenomen, który rzucił wyzwanie nauce i paradoksalnie wzmocnił wiarę milionów na całym świecie. Stygmaty Ojca Pio. Jedna z największych tajemnic w historii Kościoła katolickiego. Czy były boskim znakiem, przesłaniem z nieba, a może zagadką, której medycyna nigdy nie zdoła w pełni rozwikłać? Aby zrozumieć tę tajemnicę, musimy cofnąć się do początku XX wieku. Świat wciąż leczył rany po I wojnie światowej, w czasach, gdy wiara i mistycyzm głęboko przenikały życie ludzi. 20 września 1918 roku w klasztorze kapucynów San Giovanni Rotondo we Włoszech młody ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej pobożności, modlił się żarliwie przed krucyfiksem w swojej celi. W tym momencie wydarzyło się coś niezwykłego. Przenikliwy ból go ogarnął, agonia, która zdawała się pochłaniać jego ciało i duszę. W przejmującym liście do swojego spowiednika ojciec Pio opisał ten moment słowami, które oddają jego ból i zdumienie. Mój Boże! Krzyk agonii! Czułem, jak moje ręce, stopy i bok są przebijane żywym bólem. Kiedy zobaczyłem te otwarte, krwawiące rany, myślałem, że umrę z bólu i pomieszania. Fenomen, którego doświadczał ojciec Pio, znany jako stygmaty, nie był czymś niespotykanym w historii Kościoła. Święci, tacy jak święty Franciszek z Asyżu w XIII wieku i święta Katarzyna ze Sieny, również nosili podobne znamiona, uważane za mistyczne znaki głębokiego zjednoczenia z cierpieniem Chrystusa. Jednak przypadek ojca Pio szybko okazał się wyjątkowy i szczególny. Nie tylko ze względu na intensywność jego bólu i widoczne otwarcie ran, ale przede wszystkim ze względu na ich niezwykły czas trwania, 50 lat, oraz intensywne badania medyczne i religijne, które przyciągały uwagę przez dziesięciolecia. Od samego początku rany ojca Pio stały się zagadką dla nauki. Renomowani lekarze, tacy jak dr Giorgio Festa, zbadali dokładnie rany na rękach, stopach i piersi zakonnika.
Oni stwierdzili coś niewytłumaczalnego. Rany krwawiły nieustannie, ale nigdy nie ulegały infekcji. Nie goiły się, pozostając zawsze otwarte, jakby przeciwstawiały się prawom biologii człowieka. W obliczu tej tajemnicy pojawiło się wiele teorii. Niektórzy lekarze wysunęli psychologiczne wyjaśnienia, takie jak zjawiska psychosomatyczne lub histeria. Inni, bardziej sceptyczni, sugerowali nawet możliwość oszustwa, samookaleczenia. Ale jak można utrzymać rany otwarte i krwawiące przez 50 lat bez infekcji, bez zagojenia i bez jakichkolwiek oznak manipulacji ze strony samego Ojca Pio w jego prostym i pobożnym życiu? Sam Kościół katolicki, świadomy złożoności fenomenu i rosnącej popularnej pobożności do Ojca Pio, przeprowadził rygorystyczne dochodzenia. Badania kościelne i medyczne zostały przeprowadzone na zlecenie Watykanu i nawet w obliczu tajemnicy, która nie ustępowała, Kościół z rozwagą uznał stygmaty Ojca Pio za autentyczne znaki, zgodne z prawdziwym mistycznym doświadczeniem. Jednym z największych obrońców świętości Ojca Pio był papież Jan Paweł II. On, który poznał go osobiście jeszcze jako młody kapłan, zawsze żywił głęboką wiarę w świętość tego zakonnika i w jego cierpienie jako dar Boży. Sława Ojca Pio szybko się rozeszła. Tysiące wiernych pielgrzymowało do San Giovanni Rotondo, szukając jego błogosławieństwa, jego spowiedzi, jego rady. Wielu było świadkami niezwykłych zjawisk w jego obecności, interpretowanych jako cuda. Relacje wspominały o niewytłumaczalnych uzdrowieniach, głębokich nawróceniach, a nawet bilokacji. Mówiono, że krew wypływająca z jego ran wydzielała niebiański zapach, łagodny i słodki jak ogród kwiatowy w pełni zimy. I wielu wierzyło, że bóle Ojca Pio, nieustanne cierpienie stygmatów były dobrowolną ofiarą, sposobem wstawiennictwa za grzeszników świata, aby ulżyć ciężarowi grzechu nad ludzkością. I mimo codziennego zmagania się z bólem, ojciec Pio nigdy nie poddał się lamentowi ani buntowi. Wręcz przeciwnie, w swoich naukach przekazywał przesłanie głębokiej wiary i akceptacji. Cierpienie jest tajemniczym darem Boga.
Nie rozumiemy go w pełni, ale możemy nauczyć się je akceptować z miłością, jako środek zjednoczenia z Chrystusem i odkupienia dla świata. A ty, co myślisz o stygmatach Ojca Pio? Czy wierzysz, że były autentycznym cudem, tajemnicą wiary, czy fenomenem wciąż niewyjaśnionym przez granice nauki? Podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. A jeśli czujesz się zainspirowany tą historią i chcesz poznać inne, inspirujące opowieści z życia Ojca Pio i innych świętych, którzy odcisnęli piętno na historii wiary, zapisz się na kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów.